Drodze ładne jakieś tam skały, ładne miejsca, roślinność, która tam rośnie, jakieś czukiragi, euforbie, wigiery. Te mi się bardzo podobały. Te kalwary, bardzo, bardzo ładne roślinki, efektowne takie, niespotykane nigdzie. Oprócz tego wysoko, już na wysokości 3000 metrów, tu byliśmy nad laguną Maule, całe mnóstwo ptaków, takie zonotrichie, Lucycialis, no to właśnie te takie ich nie wróbelki, powiedziałbym, <laughs> różne, ale bardzo dużo tego było. Chyba wiedziały, że jak turysta się zatrzyma, to jakieś okruchy tam się znajdą. Bo tak to wszędzie raczej pustynia. A okolica właśnie tak wygląda. Tu naprawdę nic nie rośnie zupełnie, trochę śniegu tam jeszcze leży. Także tą drogą jechaliśmy kawałek dalej, leżał jeszcze śnieg przy drodze, to musieliśmy się zatrzymać, bo wnuk musiał jeszcze poszaleć po śniegu. <laughs> Wiadomo. Ale tam wysoko, w jednym miejscu zauważyliśmy, że jest taki wyciek wodny, taka łączka jak gdyby, i tam całe mnóstwo pięknych roślin było. Także też musiałem trochę porobić zdjęć. Te kalceolarie fantastyczne. I różne inne. Jakieś hypochaerisy. Najbardziej to mi się podobały te oksalisy. Azenofyla. Oksalis to jest notabene sukulent.
Tylko Troszkę tańczył bardzo w sensie też, nie?
Szczawik, tak. To jest sukulent. W ziemi ma bulwę, no ale nie kopaliśmy.
Ale kwiat ma bardzo ładny.
Ale piękne są te rośliny. O, tutaj cała łąka ich była. A tam jest ta laguna właśnie, del Maule. Jakieś inne jeszcze portulaki. No i tak wygląda zabawa z fotografowaniem małych roślinek. Trzeba się zawsze położyć. We wszystkich barwach można było znaleźć kwiatki.
No i kalceolaria pod słońce prześlicznie się prezentuje. Jak słońce prześwietla te banieczki. No i Laguna del Maule. Po czym przejechaliśmy przez granicę do Argentyny. To już jesteśmy w Argentynie. No i znów przekraczanie granicy. Tych pieczątek musieli nastawiać znowu, no tym razem szybciej, bo z godzinę tylko staliśmy. Ale najważniejsze tam były pieczątki. To są urzędnicy.
Okrągłej czy płaską?
Różne mieli. Ileś tam tych pieczątek stało i na jednym dokumencie stawiał tą pieczątkę, tą pieczątkę, tą <laughs> i tak dalej. Pierwsze kaktusy, jakie spotkaliśmy, to Maihueniopsis, to jest Platyacantha, to jest źle napisane, ovata, źle opisałem. Tą roślinę początkowo podejrzewałem, że to może być Maihuenia, ale szybko się zorientowałem, że to nie jest Maihuenia, tylko to jest Milinum jakiś taki trochę podobny do Maihueni, ale jednak to jest zupełnie inna roślina, nie kaktus. Koło malarkę Trichocereus candicans. Całe kępy tego tam rosły. Trichocereus candicans nie rośnie wysoko, to są rośliny maksymalnie może 40 cm wysokości. Natomiast tworzą kępy. I Pyrocactus straussianus. No, całe szczęście, że jedna roślina tam zakwitła. I Denmoza rhodacantha. Denmoza rhodacanthe to znajdziemy w całej Argentynie praktycznie. To są kwiaty Denmozy rhodacanty. A to jest właśnie kępa Trichocereus candicans. One tak właśnie rosną. Pąków kwiatowych mają dużo, ale nie było otwartych kwiatów. Natomiast akurat ta jedna roślina Pyrocactus straussianus kwitła. Bardzo mnie to odpowiadało, bo widzieć pyrokaktusa kwitnącego no, w połowie stycznia to jest rzadki wypadek. One kwitną w grudniu.
Pojedziemy dalej i na mapie znaleźliśmy takie miejsce Laguna Blanca, co nas tak zachęciło do tego, żeby zobaczyć, jako że żadne jakieś takie dobre drogi tam nie prowadziły. Było to od tej głównej drogi Ruta 40, czyli najważniejszej drogi argentyńskiej, trochę oddalone. No ale pojechaliśmy. Nad brzegiem laguny były tylko jakieś resztki zabudowań, coś tam kiedyś było faktycznie. Laguna Blanca znaczy biała i faktycznie dokoła były skały gipsowe. Ale no, chcieliśmy gorąco, upoceni, chcieliśmy się wykąpać, więc szybciutko do tej laguny postaraliśmy się wejść. No weszliśmy tak może do kolan, nawet nie. Rękę do wody wyjmuję, a ręka śliska. Jak wyschnie, to się robi skorupa. To wszystko to była jedna sól wielka. Więc już żadnej kąpieli tam nie było, wyleźliśmy stamtąd. No, noc już zapadała, ale zwróciliśmy uwagę na te chmury, które nagle się pojawiły. No i mówimy to, co widać, tak wysokie, to są chmury burzowe. No ale nic, idziemy spać. W nocy, jak się rozpętała burza, to tak trzepało raz po razu, że no, ja tam specjalnie się nie bałem, ale dziewczyny to były... <laughs> Północy nie spały, bały się strasznie. No bo właściwie nie było, no te zabudowania, które były trochę wyższe, a tak to płasko laguna i my w tych namiotach przy brzegu, no w namiotach spaliśmy.
No to pod namiotami spaliście. Myślę, że jakiś kemping to jakiś tam.
Nie, tam nie było żadnego kempingu. W ogóle ludzi, nikogo.
Aha.
Woda tak tłukła, taka ulewa była. Pierwszy raz mi się zdarzyło, że rano jak wstaliśmy, to te strugi wody wybijały piasek, czy ten muł, który był dookoła, i tropik od wewnątrz był brudny i tak samo ta część namiotu wewnętrzna była dosłownie ochlapana, ale pod każdym z namiotów znaleźliśmy skorpiony. I to takie z 5 centymetrów biały.
To też się deszczu bały.
No przed deszczem się schowały. <laughs> Trzy namioty i pod każdym skorpiony były. Także była atrakcja. No. I dla wnuka też, bo pierwszy raz widział na oczy skorpiona z bliska.
Ile twój wnuk ma?
9 lat.
9 lat, no tak. To już lat był.
To Wszystko
Ale nie brał do ręki.
Nie, do ręki nie brał, nie. Ja jednego zabiłem zaraz na początku, bo był w moim bucie, który stał też pod tropikiem, ale na zewnątrz namiotu jednak. To trzeba zawsze przed założeniem trzeba wszystko zobaczyć, co się zakłada. Także zabiłem go. Za 15 minut mrówki go oblazły, mrówki są wszędzie, zawsze wyczyściły go dokładnie. <laughs> W okolicy znowu Microniopsis platyacantha i jedziemy dobre 100 kilometrów od osady do osady, taką drogą gruntową i nagle widzimy, takie cacko jedzie.
Mm.
Czyściusieńkie, wymyte, wylakierowane, firaneczki w oknach. No i nie wiem, dla mnie taki antyk na pewno wielkiej wartości, jest to Ford z 1920 może któregoś roku. To jest wielka wartość, ale jaki silnik musi mieć, jakie zawieszenie, że jeździ po takich drogach.
Tak.
I wniosek jeden. To musi być własność potomka któregoś z tych hitlerowców, co w Argentynie <laughs> mieszkają.
Aha.
Bo kogo tam stać na to? <laughs>
No, tak. Tak.
A ci Niemcy wykupili olbrzymie te tereny właśnie i to wszystko to są własności niemieckie najczęściej.
Trzeba go było spalić. Pisałem.
No ale mieszkają tam?
No bo po II wojnie światowej to większość tych Niemców to ucieka do
Mieszkają, tak.
To jest północna Argentyna?
Argentyny. Argentyna, Brazylia, no.
No. <clears throat> Ale naprawdę cacko niesamowite.
Wow.
No i zajechaliśmy na takie stanowisko. Tu chciałem zobaczyć koniecznie, bo tu rośnie Pyrocactus straussianus, ale opisany jako multicolorispinus, ponieważ ma żółte ciernie. A ja zauważyłem, że na tym stanowisku wszystkie rośliny mają żółte ciernie. Opuncja, Denmoza rhodacantha, tak jak wszędzie Denmoza rhodacantha ma czerwone ciernie. Tu wszystko ma żółte ciernie. Tu widać, że są żółte.
Podłoże może być.
Ale fajne takie skały. No i to jest ten Pyrocactus straussianus, ten multicolorispinus. Dla mnie to jest bzdura, żeby taką nazwę miał. Jako że na wszystkich stanowiskach, gdzie widziałem Pyrocactus straussianus, wszędzie były brązowe, ale zawsze znalazłem jedną z żółtymi cierniami. A na tym było odwrotnie. Tych z żółtych, żółto czy jasnobrązowych cierni to było całe mnóstwo, a niektóre miały standardowe ciemne ciernie. Także to na wyrost opisali multicolorispinus, dla mnie jest to straussianus. No ale ładne roślinki.
No i te olbrzymie te denmozy i Opuntia sulfurea. No i te denmozy to właśnie tak rosną, takie do 1,5 metra, takie dziadki owłosione. Fajnie to wygląda. Tu droga, ta żwirowa, wiodła w jednym miejscu, tak się zagłębiała i aha, tam wiedzie ta droga i tu się zaczyna tunel. I tym tunelem... Nie, to nie jest ta droga. Nie, to z tej strony musieliśmy jechać. Tu był widok jeszcze ze stanowiska, a droga była z lewej strony. I tunelem się wyjeżdżało na tą tamę, przejeżdżało się autem tamę i dalej tą drogą po tamtej stronie już jechaliśmy. No i znów dojechaliśmy w góry, w okolice Uspallaty. Piękne góry, fajnie wyprofilowane. Większość drogi tej Ruta 40 jest asfaltowa, dobrej klasy droga, ale czasami jest bardzo kiepskiej klasy. Żwirówka i to ta sama droga, ta Ruta 40. Za Uspallatą znowu Ferocactus straussianus, Maihueniopsis glomerata. Znaleźliśmy też Pterocactus reticulatus. A to takie, ja wiem, może z 7 centymetrów długości takie fiutki wystają z ziemi. Ale ciekawa roślinka.
No, on chyba rzepę ma potężną.
Tak, on ma potężną rzepę, ale też nie kopaliśmy, także nie wiem. Na pewno ma. Fajne te argylie Uspalatensis. One rosną tylko w okolicy Uspallaty, nigdzie więcej, więc jest to endemit. No i znów jedziemy. Góry są naprawdę bajeczne, kolorowe, wszystkie barwy tam znajdziemy, jakie chcemy. Jeżeli chodzi o krajobraz, Argentyna jest naprawdę bardzo ciekawa, ale ta część górzysta. Bo jak się wjedzie już w niziny, to tam już jest tylko trawa, trawa, trawa i nic tam nie ma. Natomiast góry są fantastyczne. Tak wygląda właśnie droga. Tutaj już troszeczkę gorsza ta ruta 40, no i te różnobarwne góry. Dojeżdżamy do Pachaco. Tutaj znajdujemy Echinopsis leucantha.
Tephrocactus auracanthus, takie kulki jeżowe. I to, co mnie interesowało najbardziej, czyli Pyrocactus strauchianus pachacoensis. Tak on wygląda z bliska. A następnie zajeżdżamy już wieczorem na inne stanowisko. I tu jest zupełnie nietypowy Pyrocactus villicumensis. Mnie on się bardzo podoba. Jest dosyć taki trudny w uprawie i mało kto w kolekcji go ma. A jest naprawdę piękny, jako że ma czarne ciernie, naskórek taki bordowo-szary. No fajnie, fajnie to wygląda, fajna roślinka, nie wyciągają się w słupki, tylko dosyć kuliście rosną. No i Tephrocactus auracanthus. Tych tefrokaktusów to w Argentynie całe mnóstwo. Oraz Echinopsis leucantha też rośnie wszędzie. Przy czym Echinopsis leucantha, jeżeli widzimy go gdzieś bliżej krzaków, czyli czasami jest pod osłoną, to te ciernie są króciutkie, byle jakie.
Tutaj raczej takich wybrakowanego.
A jak będzie na pełnym słońcu, to już wygląda zupełnie inaczej. Stanowisk Pyrocactusa villicumensis odwiedziliśmy. Tak naprawdę ten Pyrocactus wszędzie jest taki sam, ale ma dwie nazwy, bo Niemcy bodajże opisali go jako Pyrocactus, no teraz już nie pamiętam, Sclerosis multiplex, nieważne, ale ma dwie nazwy, ale to są te same rośliny, niczym się dokładnie nie różnią. Ale ładne, ładne. Też miały i owoce, i nasiona. I znaleźliśmy tam Pterocactusa tuberculatusa. To cała taka grupa tego była. A to wszystko rośnie na takich, te pyrokaktusy tam wyżej, a pterokaktusy w tym rumoszu skalnym, na takich niewysokich pagórkach. I jeszcze Villicumensis. Po czym pojechaliśmy w góry, bo chciałem tam zobaczyć jeszcze jednego pyrokaktusa. Tu już wszędzie teren był taki dosłownie czerwone, ceglaste to wszystko, te góry były, ziemia, wszystko. I w tych górach znaleźliśmy Gymnocalycium guanhinense, takie dosyć ładne gymnocalycium.
Ładnie ociernione, tak. Tunilla corrugata, te akurat kwitły.
Tu też jakiś opuncji chyba
Opuncja, tak. Denmoza rodacantha ta jest zawsze, też obficie kwitnąca, można powiedzieć. Abromitelia brevifolia to są roślinki, które wyglądają takie poduszki fajne. Broń Boże do tego się dotknąć. Liście są niesamowicie twarde, krawędzie ostre jak żyletki i dosłownie ciernie takie, że wbija się to i tnie. Nie wolno tego się dotykać. Ładnie to wygląda, ale <laughs> popatrzeć, tak, z daleka. No a to mnie najbardziej interesowało, czyli Pyrocactus andreanus. To są jedyne czerwono kwitnące pyrokaktusy. No, tak jak wspominałem, już nie czas był na kwitnienie. Jeszcze jakieś tam owoce udało mi się zebrać. Mnie się podobały te pyrokaktusy, miały jedną wadę, jako że rosły w tych górach takich wulkanicznych, podłoże gliniaste i o ile gymnokalicja rosły na grzbietach, czyli tam, gdzie chodziliśmy, to te rosły na tych skarpach takich prawie pionowych, że a to nie była skała pewna, gdzie można było nogę postawić, zejść, tylko to była dosłownie stromizna i trzeba się było tam, no do kilku się dostałem, żeby zrobić zdjęcie. Ale z takim, no, z duszą na ramieniu, że za chwilę mogę wylądować 200 metrów niżej. <laughs> Ale taki żywot kaktusiarza. <laughs> No i chcemy jechać dalej. Tu już zdjęcia nie zrobiłem. Kawałek dalej z tej ziemi na drodze usypany wał. I